To jest bardzo ważne.
No i to samo facet, nie? Ja mam masę mankamentów wyglądowych, ale już no mógłbym coś z tym zrobić, ale mnie się nie chce.
To jest bardzo ważne.
Ja się postanowiłem zamiast zabrać za siebie, to pokochać siebie. Było szybciej.
Ja jeszcze najpierw pokochasz, a potem się zabierzesz. Po kolei.
Było szybciej, było szybciej się pokochać w sobie <laughs> niż, niż się wziąć za siebie.
Po kolei. No. To jest, też są osobne tematy, <laughs> jeśli chodzi z wiekiem o dbanie o swoje zdrowie i witalność, o ruch.
Mhm.
No.
Zawsze będziecie się źle odżywiali.
Ta otwartość też jest bardzo ważna i też rozmowa, mówienie o tym, czego pragniesz.
Tak. Tak, no właśnie, bo też ludzie nie są ze sobą szczerzy w łóżku.
No nie mówią ludzie, czego pragną.
No, z czego chcą w łóżku? Nie mówią o tym. I potem są, są jakieś takie, że jak to się robi?
Nie, nie, to trzeba mówić. Też tak robiliśmy.
Że, że, że potem są frustracje seksualne, nie? No.
No i szuka się wtedy w innym człowieku doznań, nie?
Tak, ale nie będzie tak, bo jak się znajdzie drugą osobę, drugą połówkę i się z nią będzie dalej szło do łóżka, to będzie się popełniało dokładnie te same błędy. Bo to, to nie... No może czasami się spotka kogoś innego, fajniejszego, ale na ogół się te same błędy popełni.
Tak, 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 tak.
I tu nie chodzi o jakieś pozycje seksualne czy coś takiego, tylko tu chodzi o to właśnie zrozumienie.
To oddanie, myślę, to, no i to oddanie, nie?
Zrozumienie. No. No i szczerość, nie? Że się mówi, co się lubi, na przykład w intymności, co ja, ja lubię takie rzeczy, ja lubię takie rzeczy. Kogoś do czegoś.
No ale też akceptacja ciała swojego, że człowiek jak się akceptuje siebie, nawet jak wiadomo mamy mankamenty i to bardzo sporo, jak jesteśmy nadzy, no to też i, i również będziemy akceptować i kochać tego drugiego człowieka z jego mankamentami, bo no tak to jest skonstruowane, że to jest to, co my przeżywamy i mamy w sobie to lustrem, to oddaje się drugiemu człowiekowi, nie?
No. No, jak się siebie kocha, się kocha drugiego.
I drugi człowiek też od... Tak, tak.
No.
I u nas też brakowało takiej tej otwartości, takiej mm, kochania też siebie, takiego prawdziwego. Nie? Bo na przykład kobiety się załamują, że tam mają czy za mały biust, czy mają no, za duży brzuch, a wiadomo, że po dzieciach, po ciążach, no to, to mamy, mamy problem z tym brzuchem.
Za duży brzuch. No ja na przykład po ciąży mam duży brzuch.
<laughs> No, więc no, żeby się podobać mężczyźnie, to trzeba najpierw się spodobać sobie.